Jakby to było pójść do łaźni w piękny dzień w Rzymie w roku 520 naszej ery, czyli 44 lata po dacie, którą w podręcznikach szkolnych zazwyczaj określa się jako upadek Cesarstwa Rzymskiego? Jakie to by było doświadczenie i czym różniłoby się od kąpieli w czasach cesarstwa? Czy wielkie łaźnie Rzymu wciąż jeszcze działały? Czy już były nie do naprawienia i zaczęły popadać w ruinę? Czy łaźnie były już porośnięte zielenią, a baseny wodne puste, jałowe i opuszczone? A może wciąż były odwiedzane przez Rzymian i nadal tętniły życiem? Cóż, drodzy miłośnicy późnorzymskiej historii, wyobraźmy sobie, jak to musiało być chodzić do łaźni w Rzymie po upadku. Wyobraź sobie piękny dzień w roku 520 na naszą erę, gdy jako jeden ze 100 do 200 tysięcy mieszkańców nie opuściłeś starego, czcigodnego miasta, matki wszystkich miast, i nadal żyjesz w Rzymie jak prawdziwy Rzymianin. Planujesz zrobić coś wyjątkowego w ten rzadki wolny dzień. Ale co robić? Koloseum? W starym amfiteatrze Flawiuszów rzadko odbywają się już igrzyska, tylko przy wielkich okazjach, takich jak świętowanie nowego konsulatu. Starzy gladiatorzy zniknęli dziesiątki lat temu. Więc teraz można tam zobaczyć jedynie polowania na zwierzęta, gdzie wenatorzy walczą z dzikimi bestiami. One i tak już rzadko się odbywają, więc naprawdę nie ma tam na co patrzeć. A stary cyrk Maximus? Bywałeś tam często. Doskonale znasz wyścigi rydwanów. I zawsze kończą się bójkami między zwolennikami niebieskich i zielonych. Ostatnim razem, kiedy tam poszedłeś, nieźle cię pobili. Chciałbyś uniknąć powtórki. Może odwiedź starą świątynię swoich przodków. Nie, to zbyt niebezpieczne w ciągu dnia. Niewielu wyznawców starej wiary pozostało. Teraz nazywają cię pogani. Trzeba bardzo uważać, by nie zostać zauważonym, bo kary są surowe. A więc będą to łaźnie. Tak, wizyta w słynnych rzymskich termach, starych łaźniach Rzymu. Wyobraź sobie, że mieszkasz w regionie piątym, blisko wzgórza Eskwilińskiego. Jest tam wiele insul. Nie jesteś w stanie sobie nawet wyobrazić, jak to musiało wyglądać w dawnych czasach, kiedy wszystkie ulice były pełne ludzi, a te niezliczone insule były całkowicie zajęte. Każdy pokój, często przez kilka osób. Słyszałeś opowieści od starszych, którzy mówili ci, jak niesamowicie pełne było miasto zaledwie jedno ludzkie życie temu. W ich dzieciństwie, zanim barbarzyńcy, Gejzerykowie i Rikimerowie splądrowali twoją wspaniałą Romę.
Wyobraź sobie, że mieszkasz w jednej z tych insul, które są jeszcze zamieszkane, podczas gdy wiele innych stoi pustych, opuszczonych i zaczyna niszczeć oraz popadać w ruinę. Ale te, które są zamieszkane, wciąż są zadbane i utrzymywane. Postanawiasz więc odwiedzić łaźnie, a ponieważ łaźnie Karakalli i Dioklecjana są tak słynne i wszyscy chcą tam chodzić, a ty sam byłeś tam już setki razy, zwłaszcza w łaźniach Dioklecjana, bo są niedaleko od twojego domu, pomyślałeś, że może warto dla odmiany wybrać się do mniej uczęszczanych łaźni, na Awentyn, do term Decjusza. Ach tak, stare termy na Awentynie. Słyszałeś, że Honoriusz odrestaurował je 100 lat temu po zniszczeniach podczas najazdu Alaryka. Honoriusz. Ironia losu, że to jego działania wywołały najazd. Och, Rzymie, jak wiele wycierpiałeś w ostatnim stuleciu, myślisz. Ale na szczęście teraz jesteśmy pod opieką naszego patrycjusza Teuderyka, a imperium zostało zjednoczone. Teraz jest tylko jeden cesarz na wschodzie, a nasz patrycjusz Teuderyk jest jego przedstawicielem. I teraz mamy pokój już od prawie 50 lat. Marzysz, by ten pokój trwał dłużej. Więc pakujesz wszystko i zaczynasz swój spacer z wzgórza Eskwilińskiego w regionie piątym na wzgórze Awentyńskie, w regionie 13, bo tam właśnie znajdują się termy Decjusza. Po drodze mijasz wiele opuszczonych budynków insula, wiele opuszczonych sklepów i wiele opuszczonych świątyń. Tutaj, na obrzeżach miasta, rozkład rozprzestrzenia się szybko i nawet edykt naszego czcigodnego patrycjusza Teodiryka, mający chronić stare pomniki naszych przodków, nie jest w stanie powstrzymać niektórych ludzi przed niszczeniem tych zabytków i rabowaniem ich na materiały budowlane. Godne pogardy. Co na to powiedziałby najwspanialszy Trajan? Z pewnością przewracałby się w grobie, gdyby widział, że sami Rzymianie rabują wspaniałe pomniki swoich własnych przodków. Wigile, na rozkaz czcigodnego patrycjusza, starają się temu zapobiec, lecz jest ich za mało i nie nadążają wszędzie. Rzym jest bardzo rozległy. W drodze do łaźni awentyńskich mijasz łaźnie Trajana. Jakie one są imponujące, nawet gdy patrzy się na nie z daleka, myślisz. 400 lat i wciąż tak samo wspaniałe i imponujące jak zawsze. Następnie mijasz Templum Pacis w regionie czwartym, stary świątynię, którą sam Wespazjan zbudował 450 lat temu.
Na forum pokoju stoi wiele posągów. Część z nich wykonał Lizyp i Fidiasz. Barbarzyńcy ich nie zabrali. Chyba były za ciężkie, myślisz z uśmiechem. Czasami chodzisz do świątyni pokoju, żeby podziwiać ogromny plan Rzymu, wyryty w wielkich marmurowych blokach, zawieszony na ścianie. Wciąż stoi nietknięty. Dzięki Jowiszowi barbarzyńcy nie interesowali się planami. Potem mijasz Kolosa i amfiteatr Flawiuszów. Jak one nadal opierają się czasowi po wiekach. 36 lat temu amfiteatr został uszkodzony przez trzęsienie ziemi, jak słyszałeś, ale szlachetny prefekt miasta Wenancjusz Bazyliusz go naprawił. Szkoda, że nawet polowania na zwierzęta rzadko tam się odbywają. Ostatnie polowania na zwierzęta, które widziałeś w amfiteatrze, odbyły się rok temu podczas obchodów konsulatu Oetarika. To było naprawdę widowisko. Następnie mijasz świątynię Wenus i Romy, która wciąż stoi 370 lat po tym, jak sam Hadrianus ją zbudował. Wewnątrz pusta, jałowa, ograbiona, pozbawiona posągów, ale na zewnątrz wciąż olbrzymia i wspaniała, jak zawsze. Wydaje ci się, że czas nie zniszczy czegoś tak potężnego. Potem wchodzisz na Forum Romanum, będące nadal sercem Rzymu. Widzisz tam wielu ludzi, sklepikarzy, akrobatów, artystów, senatorów, arystokratów i ich niewolników. Rzym, nawet w tych czasach, wciąż potrafi zgromadzić wystarczająco dużo ludzi, by wypełnić forum, zauważasz ze zdziwieniem. Bazylika Julia została uszkodzona przez pożar i nigdy nie naprawiono jej wnętrza, ale odnowiona i pomalowana fasada sprawia z zewnątrz wrażenie doskonałości. I budynek Senatu. Widzisz wchodzących senatorów, ubranych w togi, dokładnie tak jak za dawnych czasów. Wszystkie świątynie nadal stoją na forum, ale płomień Westy już nie płonie, a drzwi Janusa są dziś zawsze zamknięte, zauważasz ze smutkiem. Następnie mijasz Kapitoleum. Tam widzisz go, wielką świątynię Jowisza, wciąż górującą nad miastem na tym wzgórzu, przypominającą ci każdego dnia, że porzucenie dawnej wiary rozgniewało Jowisza. Wciąż stoją tam niektóre posągi, do których kiedyś udało ci się zajrzeć do środka. Były pokryte kurzem i pajęczynami, ale dach świątyni w większości już nie istnieje. Słyszałeś, jak wandale zburzyli dach, bo dachówki były ze złoconego brązu. Następnie mijasz cyrk Maksymusa. Jest stary, zwietrzały i częściowo uszkodzony, lecz nadal stoi dumnie, opierając się upływowi czasu.
Teraz cała ludność Rzymu może się wygodnie zmieścić w tym niesamowitym budynku. Nie możesz sobie wyobrazić, jak to wyglądało, gdy Cezarowie rządzili Rzymem. Pałac Cezarów, ta ogromna budowla górująca w tle nad Circus Maximus, sam Teodoryk zatrzymywał się tam podczas wizyt w naszym czcigodnym mieście 20 lat temu. Myślisz? Ale on już tu nie przyjeżdża. Obecnie zatrzymuje się wyłącznie w Rawennie. Potem wchodzisz na Awentyn. Wreszcie dotarłeś do regionu 13, swojego celu. Teraz, gdy wspiąłeś się na Awentyn, jedno z 7 wzgórz Rzymu, widzisz termy Decjusza w pełnej okazałości. Renowacja przeprowadzona przez Honoriusza opłaciła się. Były w lepszym stanie niż termy Karakalli. W końcu wchodzisz na dziedziniec łaźni i chociaż te łaźnie są rzadziej odwiedzane, wciąż jest tu całkiem sporo ludzi. Zastanawiasz się, jak to wyglądało, gdy populacja Rzymu była znacznie większa. Jak głośno musiało być w łaźniach, jak brudna musiała być woda od tylu ludzi. Rzymianie w dawnych czasach spędzali tam całe dnie. Ludzie przychodzili tu, jedli, spotykali się z przyjaciółmi, grali razem w gry, boksowali się, ćwiczyli, rzucali dyskiem na zewnętrznym dziedzińcu. Wchodzisz do apodyterium, rozbierasz się i oddajesz rzeczy niewolnikowi, który chowa je do schowka. Masz nadzieję, że nikt nie ukradnie tego, bo już niewielu niewolników pilnuje rzeczy. Następnie wchodzisz do głównej sali. Chrześcijaństwo nie zmieniło jednego. Ludzie nadal są nadzy. Oczywiście mężczyźni i kobiety są oddzieleni. Ale jakie wspaniałe są te łaźnie, nawet po wszystkim, co się wydarzyło. Z jakiegoś powodu barbarzyńcy nie ograbili tych łaźni z tylu posągów, co inne termy. Wciąż przypominały stare łaźnie. Może dlatego, że nie były tak znane ani duże jak inne, jak sądzisz. Zacznijmy od kaldarium, czyli ciepłej łaźni parowej. Chciałbyś wejść do tepidarium, czyli łaźni parowej o średniej temperaturze, ale widzisz, że jest zamknięta i opuszczona. Nie wszystkie pomieszczenia są już używane. Obecnie brakuje niewolników do utrzymania ich, a populacja Rzymu jest za mała, by stale używać wszystkich pomieszczeń. Ale kaldarium wciąż jest ogrzewane, bo na to jakoś wciąż znajdują gdzieś niewolników, jak widać. Kilka innych osób jest z tobą w kaldarium. Gorące, wilgotne powietrze pachnie ziołami. Temperatura w takim saldarium wynosiłaby od 40 do 50 stopni Celsjusza przy wilgotności powietrza sięgającej prawie 100%.
Ogrzewanie osiągano za pomocą tak zwanego systemu hypokaustycznego, gdzie gorące powietrze, podgrzewane przez spalanie węgla, krążyło w przestrzeni pod podłogą. Po wizycie w caldarium, schłodzenie się w frigidarium, czyli jednej z kilku zimnych basenów, byłoby bardzo mile widziane. Leżąc w frigidarium, podziwiasz wciąż zaskakująco żywe mozaiki i dekoracje ścienne. Brakowało tu jednej rzeźby. Wygląda na to, że barbarzyńcy jednak nie pominęli tej łaźni. W frigidarium są też inni ludzie. Woda tutaj jest całkiem przejrzysta. Dlatego czasami przychodzisz aż do tych łaźni. Mniej ludzi, czystsza woda. Nie zmienia się jej zbyt często i w większych łaźniach. Nawet teraz, gdy jest mniej ludzi, woda czasami nadal nie jest zbyt czysta. Nieznane Rzymianom, baseny wodne w starożytnych termach były idealnym środowiskiem do rozwoju wszelkiego rodzaju bakterii. I ironicznie, kultura kąpieli, która pod wieloma względami była bardzo dobra dla zdrowia, była miejscem, które pozwalało na szybkie rozprzestrzenianie się wielkich pandemii w całym Imperium Rzymskim. Zaraza Antoninów czy zaraza Cypriana rozprzestrzeniały się szybko dzięki rzymskiej sieci dróg i kulturze kąpielowej. Po krótkiej rozmowie z innymi w frigidarium idziesz na masaż. Niewolnik wciera w twoją skórę olej, a potem zeskrobujesz go strigilem. Stare nawyki nie umierają łatwo. A potem kolejna runda w frigidarium. Myślisz sobie, jak dobrze, że wszystkie akwedukty wciąż działają. Te cuda inżynierii, zbudowane setki, ba, niektóre nawet ponad 800 lat temu, wciąż codziennie dostarczają Rzymowi wodę. Policzyłeś 19 z nich, odkąd mieszkasz w Rzymie. Najbardziej imponujący z nich to oczywiście Aqua Claudia, ten niesamowity akwedukt, który u podnóża Wzgórza Palatyńskiego wznosi się ponad 30 metrów nad otaczającym terenem. Masz nadzieję, że akwedukty przetrwają następne 800 lat, myślisz. Po zadumie nad cudem, jakim są akwedukty, wchodzisz na dziedziniec. Wciąż pracuje tam kilka osób, ale nie ma ich już tylu, co dawniej. Możesz się tylko domyślać, jak to wyglądało. Stąd widać, że po jednej stronie termaj zawaliła się ściana. Ta część nieużywana wygląda na to, że Teodiryk nie naprawi wszystkiego. W końcu minęły czasy imperium, kiedy wszystko było ciągle naprawiane. Jest tu miejsce na dziedzińcu, skąd roztacza się wspaniały widok na całe miasto.
Z góry, ze wzgórza Awentyn, widać cyrk Maksymusa. Widać imponujący, stary pałac Cezarów, wyblakły, miejscami rozpadający się, ale wciąż bardzo imponujący. Po lewej, w oddali, świątynia Jowisza, zwietrzała, lecz wciąż imponująco góruje nad miastem. Stąd nie można by się domyślić, że najlepsze dni Rzymu są już za nim. Miasto nadal wygląda jak cud. Niewiele znaków wskazuje na spustoszenia, które miasto musiało przetrwać w ostatnim stuleciu. Brakujące posągi tu, uszkodzone kolumny tam, ale z daleka nie jest to naprawdę widoczne. Aby znaleźć uszkodzone części, trzeba się dobrze przyjrzeć. Płomień Rzymu wciąż świeci jasno. Jeśli nie przyglądasz się zbyt uważnie, czas zakończyć dzień, myślisz sobie, to był miły dzień w termach Decjusza. Cieszysz się, że twoje rzeczy nie zostały skradzione. Chyba masz szczęście, ubierasz się ponownie i zaczynasz wracać do domu. A to, drodzy przyjaciele późnorzymskiej historii, przynajmniej tak wyobrażam sobie dzień w termach na Awentynie w roku 520 naszej ery. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten nieco inny rodzaj filmu. Jeśli tak, proszę polubcie i zasubskrybujcie, aby nie przegapić żadnych przyszłych filmów o fascynującej epoce późnego Cesarstwa Rzymskiego. Proszę, wesprzyjcie moją pracę na Patreonie lub przez członkostwo na YouTubie, bo długoterminowe utrzymanie kanału zależy od Waszego wsparcia. Dziękuję Williamowi Wylowi za hojny datek na PayPalu. Bardzo dziękuję, Williamie, za tak hojne wsparcie tego kanału. Naprawdę, ten kanał nie mógłby działać bez naszych niesamowitych członków Patreona i YouTube i chcę podziękować każdemu, kto wspiera ten kanał w jakiejkolwiek formie. Dziękuję Ci, Biagła, przyjacielu. Jeśli chcesz wiedzieć, jak płeć w Rzymie V wieku wpłynęła na miasto, obejrzyj ten film w prawym górnym rogu. Jeśli bardziej interesuje Cię, kiedy naprawdę upadło miasto Rzym, możesz obejrzeć inny film w prawym dolnym rogu. Jeszcze raz dziękuję wszystkim przyjaciołom historii Rzymu. Gracias i